Siemka ludziska, wracamy do naszej ulubionej serii z Minecraft na modzie From the Fog. Wiecie co, jestem za tym, aby pozbyć się troszeczkę tych drzew. I problem jest, bo z naszej puszczy amazońskiej zostało to.
Dala tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena.
Ej, od kiedy ja mam żelazo? Okej, zrobię sobie jakieś lepsze itemy. Wiecie co, zrobię sobie farmę. Dobra, później to dokończę, idę szukać Herobrajana.
O, gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie o matka jest?
Okej, jeszcze chwila i farma będzie gotowa. Dobra, nie chce mi się, idę stąd. Dobra, robimy schody do piekła. Gotowe. Okej, idę kopać. Mam to gdzieś, wracam z tego piekła. Okej, ja się żegnam, do zobaczenia.